Dziś w zbrojowni Warframe przyjrzymy się broni zwanej Snipetron Vandal. Zdecydowałem się wrzucić teraz tę broń, bo można ją zgarnąć na sortie, ja sam jestem jej właścicielem od około 2,5 roku. Zanim przybyły syndykaty i tona innych broni, to Snipetron był przykładem armaty. Miał wtedy najwyższe obrażenie i generalnie był przerażający. Teraz to w sumie nie jest jakoś szczególnie potężny. Z Rubiko przegrywa niższym mnożnikiem obrażeń krytycznych, a z niemal każdą inną snajperką po prostu obrażeniami. To, co czyni tę broń ciekawą, jest nieuwzględnione w jakimkolwiek opisie, jest to penetracja na 3,5 metra. 3,5 metra bez modów. Teraz wszystko jasne? Jeśli używanie zwykłej broni z modem na przebicie sprawia, że możesz rzucić tekst w stylu pieprzyć ciebie i twoją osłonę, to Snipetron jest w stanie to zrobić bez moda. W sumie to bez moda jest w stanie zmienić ten tekst raczej w coś w stylu, nie wiem, listy zakupów. Coś takiego. Nie? Licząc około pół metra na przeciwnika, możesz skasować 7 delikwentów jednym strzałem, o ile biegną w grupie. Dwoma strzałami czyścisz korytarz. A przyjrzyjmy się statystykom. 180 obrażeń przebijających, 25% szans na krytyk, standardowy mnożnik obrażeń krytycznych, dwa poziomy zbliżenia, nic specjalnego, gdyby nie ta penetracja. Można tę broń zrobić tak jak ja, albo pobawić się nią nieco dłużej i wymienić High Voltage na Stormbringer i Thermite Rounds na Hellfire, zwiększając obrażenia. Dodatkowo można zamiast Hammer Shot dodać Heavy Caliber, ale czy na pewno chcemy zmniejszać celność broni snajperskiej? No ale najważniejsze pytanie, czy broń ta jest warta pałowania się z sortii? Trudno odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. Jak ktoś jest osobą lubiącą mieć wszystko na 100% lub ewentualnie z typem sroki lub mieć błyszczące rzeczy w grze, to jak najbardziej. Prędzej czy później w końcu zabraknie rzeczy do wbijania rangi, co wtedy? A tak, masz już dodatkową broń, którą pewnie znów będzie można darować za ho, ho albo i później. No, ale jeśli z drugiej strony ktoś ma to wszystko gdzieś i dodatkowo uważa mody na przebicie za bezużyteczne, to może sobie darować. Okej, to było na tyle, jeśli chodzi o Snipetrona. Vandal, no nie było tutaj za wiele do powiedzenia. Tak naprawdę, no bo cóż, no kolejna broń na penetrację i tyle. Następnym razem może wezmę się z jakąś broń do walki wręcz.